Witam was, ja jestem Wewor, a to kolejny odcinek serii Kanciaste Przygody. Między odcinkami nic się nie zmieniło, poza tym, że zaśnieżyło mi trochę podwóreczko. Trochę śniegu już wziąłem. Jest w magazynie, ale więcej na razie nie będę brał. W dzisiejszym odcinku y, chciałbym udoskonalić tą moją wieżę, a raczej dokończyć ją. LOL. Eee, co to było? Eee, <laughs> LOL. Eee, jestem niezmiernie zdziwiony, co to było. Nie no, to jakieś cheaty są, słuchajcie. Dobra. Ym, mączki kostnej nie mam, abym wysypał tutaj gdzieś na dirt owieczką. Może by się rozrósł, bo mi się nie chce trawy tam prowadzić. No i cóż. Dobra, jak mamy bambus, idziemy jeszcze do magazynu sprawdzić, czy mam jakieś biblioteczki. Aha, czekajcie. Sprawdzę, czy tu coś mam. A nie, tutaj nawet skrzynki nie mam. Oj, jaki ja niezagospodarowany. Ale cóż, trudno. Bo dzisiaj chciałbym już tam postawić stół do ulepszania. I może coś ulepszyć nawet. Tylko tak, gdzie trzymam bambusy. O. Ale to chyba nie wszystkie. No tak, teraz znowu szukanie. Mhm. Dobra, ostatni jeszcze ten. Gdzie może go być? O. Są. Biblioteczki gdzieś tutaj. To chyba raczej będzie gdzieś tu. Tak, są tutaj. Tak, znowu na widoku ta lawa była. <laughs> Ale cóż, czasami trzeba, jeśli coś się fajnego chce zrobić. E, zapomniałem, tak. Ciach. Okej, tyle może wystarczy. Znowu drewna nie mam, tak wiem. Biedny jestem. Hmm. Okej. Ale na razie zadowolmy się tym, co mamy. Przy okazji trochę drewna jeszcze zetnę.
A więc idziemy. Tędy przejdziemy sobie. Bo tędy jest przejście. To muszę jeszcze jakoś ogrodzić, żeby mi mobki do środka nie wchodziły. No ale to już kiedy indziej. No, piękna wieża. O, grzybki może pójdziemy pozbierać, bo już chyba się rozrosły. A jak nie, to trudno. Nie ma potworków. Nie ma. Okej. Środek. Środek to są... Mm, czekajcie. Są... Zaznaczę sobie środek. Tak, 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 tak. Tu jest środek. Czyli ja te biblioteczki... O, czekajcie, tutaj chyba rozoram te schody. Postawię zwykłą cegłę po prostu. Tutaj na razie nie mam. Na razie zasłonię dirtem, później to się zmieni. O. Bo myślałem... No, nie ma już niczym zasłonić. A. Żeby to zrobić jakoś... Tak o. Yy, cięcie telefon. Ja, to był Olek, P C Game Show. <laughs> No, mam jechać z nim w sobotę na skatepark, także do mnie zadzwonił. Dobra, ustawiamy. Nie będę ustawiał w kwadracie, ja to jakoś udoskonalę. O, coś takiego. Żeby to nie było nudny, żeby to nie był nudny kwadrat. Tutaj właśnie jeszcze nie wiem, co postawić. Tak cały czas nad tym myślę. Hmm. Jeszcze się zastanowię, może ktoś mi jakiś pomysł podsunie. Ale jeszcze się zobaczy. Czekajcie, zerknę na godzinę, ok. Jeszcze... Hmm. Dobra, myślę, że jeszcze raz i zrobimy sufit z tego. Wiem, że to będzie trochę dziwnie wyglądało, ale zawsze będzie większy poziom ulepszania.
Oj, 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 oj. Tego się obawiałem. Cóż, trzeba iść po drewno. O, nie ma tak jak moja zaśnieżona krainka. Tędy sobie wyjdę. Pójdę tam, poszukam coś. To jeszcze w tej górze nic nie zrobiłem, ale zrobię, bo to ma być mój kompleks. Coś takiego jak... Hmm, jak taki... Takie duże budynków wokół siebie. Tutaj próbowałem zrobić jakąś fabrykę kaktusów, ale mi coś nie wyszło. I C trzy. Tam też jest, widzę. O, tutaj fajna góra jest. A, a, <laughs> ja mam drewno. Po co ja szłem? Ja, ale ja głupi jestem. Tak, wiem. <laughs> O, ciemno się robi, to zajdę do domku po... O, może zaoram resztę tych biblioteczek, co ja tam je mam. No i wezmę ten stół do ulepszenia i od razu już tam z nim pójdę. Słyszałem, że mister Pixel od nowa rozpoczyna swoją <laughs> karierę. Powrzucał parę odcinków i znowu je robi. Także zapraszam. On i tak nie ogląda odcinków, także nie będzie wiedział, że go promuję. <laughs> Może niedługo jakiś mini konkursik zrobię dla moich widzów. Ale jeszcze zobaczę. Dobra, tyle zrobię, bo resztę to sobie wezmę z starej biblioteki, którą mam na samej górze, a raczej na samej górze, tylko na przedostatnim piętrze. Chociaż może piętro ostatnie, ale to ostatnie jest otwarte. <laughs> Ciach. Ła, tylko książki. Dobra, to po prostu zrobię sobie tutaj bibliotekę. O, tu coś walnę, jakąś ławeczkę.
No i coś ogólnie tam pokminie. Gram na peaceful, ojej, oj. Zagapiłem się. Mój błąd. O, lagi. Dobra. Prześpię się. Albo... Hmm. Spać czy nie? No, prześpię się. Z siekierą w dłoni, dla bezpieczeństwa. No. Akurat bez żadnych problemów. Potworków widzę też nie ma. No i git. Tak ma być. Tia. Stać mnie na jedną biblioteczkę. Ale ja bidny. Dobra, zaszalejemy. I od razu mówię, że w sobotę może nie być odcinka w związku z moim wyjazdem na skatepark. Zrobię jeszcze może odcinek informacyjny o tym, specjalny. Ale to jutro. Tak. Okolica widzę spokojna. Mam nadzieję, że tu mi się nic nie zespiło. Tego bym nie chciał. Hm. Hm. Tak. Znowu marnotrawstwo biblioteczki. Żeby mi starczyło. Idealnie. Perfekto. Widzę, że już ściąga runy. Ulepszmy łuk. Damage jeden. Hmm. Tam ta ściana chyba trochę za daleko się znajduje, słuchajcie. No, chyba niestety tak. No to co? A na miecz? Później jeszcze się coś skmini. Na razie to by było na tyle. Jeszcze idziemy zebrać grzybki.
Mam nadzieję, że nie ma tam potworów. Dobra. Ciach. Słyszałem, że coś pływa. Strzały mam... Jak zwykle, nie? No, grzybki, grzybki płynąć. Creeper! No, coś dużo grzybków tym razem. Cały czas słyszę, jak spadają. No, come on, come on. Więcej chcę. No, chodźcie. Ile? Cztery, cztery. E, tak mało. No cóż. Widzę, że tu potworki się kąpią. Eee, trudno. Jakoś to będzie. Dobra. Tak więc komentujcie, subskrybujcie. No, a ja się z wami pożegnam. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć, cześć, pa, pa. I yo!